Mamy tutaj zadanie z testu gimnazjalnego z dwa tysiące czwartego roku i e, przedstawiony jest znak drogowy, konkretnie zakaz wjazdu. I e, pytanie brzmi, ile osi symetrii ma ten znak. No więc przypomnijmy, że oś symetrii jest to prosta, względem, względem której e, figura jest osiowo symetryczna, czyli po prostu jest to prosta, która dzieli figurę na dwie przystające części, które są jakby mm, odbiciem lustrzanym. Czyli widzimy, że tutaj będą dwie osie symetrii. Jedna jest tu, a druga jest tu, gdyż one dokładnie dzielą ten znak drogowy na dwie przystające części. To znaczy, gdybyśmy wycięli ten znak drogowy i złożyli, to one będą do siebie dokładnie przystawać. Czyli tutaj prawidłową odpowiedź jest C. Ma dokładnie dwie osie symetrii. Ale czy ta figura jeszcze to nie, nie, nie dotyczy tego pytania, ale czy ta figura ma środek, środek symetrii? No więc figura ma środek symetrii wtedy, gdy ma dwie osie symetrii, które przecinają się pod kątem prostym. Czyli widzimy, że tutaj ona ma dwie osie symetrii, które się przecinają pod kątem prostym, czyli ma też środek symetrii. Co to znaczy? Że jeżeli obrócimy tę figurę o sto osiemdziesiąt stopni, to będziemy mieli dokładnie taką samą figurę. I tutaj mam jeszcze kilka takich innych figur wyciętych z papieru. I widzimy, że ta prostokąt ma też dwie osie symetrii, które przecinają się pod kątem prostym, czyli też ma środek symetrii. Po odwróceniu o sto osiemdziesiąt stopni jest to samo. Koło ma nieskończenie wiele osi symetrii, czyli ma też osie symetrii, które się przecinają pod kątem prostym, czyli też ma oczywiście środek symetrii. Kwadrat też, ile właśnie, ile kwadrat ma osi symetrii? Kwadrat ma cztery osie symetrii. Jedna biegnie tak, druga biegnie tak, następna biegnie tak, następna biegnie tak. Czyli ma cztery osie symetrii, są, one przecinają się pod kątem prostym, czyli ma też środek symetrii. Po obróceniu o sto osiemdziesiąt stopni jest to samo. Mamy, teraz weźmy pod uwagę trapez. Ma, trapez ma tylko jedną oś symetrii, a co za tym idzie, nie ma środka symetrii. Trójkąt równoboczny. Trójkąt równoboczny ma trzy osie symetrii. Tu jest jedna, tu jest druga, tu jest trzecia. Ma trzy osie symetrii, ale te osie nie przecinają się pod kątem prostym, w związku z tym trójkąt równoboczny nie ma środka symetrii. I jeszcze taka jedna figura, deltoid. Deltoid ma jedną oś symetrii, to ona tak przebiega. Gdybyśmy go złożyli na pół, to będą przystawały. W ten sposób nie, ale tak. Ale yy, ponieważ ma tylko jedną oś symetrii, więc nie ma środka symetrii.